Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dresik. Piąteczek, piętnastego listopada. I co, no, kolejna porcja, dzienna porcja Hero Wars od Dresika. Dzisiaj krótkie podsumowanie eventu, plus, nie wiem, może dwa słowa o tym dziedzictwie wielkich. To jest akurat prosty event. Pierwszy warty rozwijanie, pierwszy quest, czyli podbijanie poziomów artefaktów. Tu tych, to warto zrobić. dwieście poziomów nie jest takie trudne, biorąc pod uwagę, że załóżmy ostatnio Augustus się pojawił, no to rozwijając tylko tę postać, to już nabijecie sobie fajnie punktów. Ja osobiście artefakty podbijam tylko i wyłącznie jak są te eventy, więc nie miałem żadnych problemów, żeby dwieście podbić. Podbijałem chyba Aidena i, i, i tego, z tego co pamiętam. Chyba że któregoś Corvusa tu jeszcze tam coś kliknąłem kilka. Generalnie mniejsza większość. Jak się oszczędza te surowce, szczególnie te najtańsze tutaj, te, to, to można bez problemu te dwieście zdobyć. Ja robię w ten sposób, że we wszystkich możliwych tych zawsze zbieram te paczki, a potem jak gdyby, jak coś, no to przerabiam je tam jeden za szesnaście, czyli tutaj powiedzmy komplet punktów, powiedzmy za dwadzieścia dwa te można zdobyć do, do tego dwudziestego piątego poziomu. Ja w ten sposób sobie z tym eventem radzę, zawsze tak robiłem i, i ten, i polecam innym. To tyle, jeśli chodzi o to całe dziedzictwo. Robisz ten quest, dochodzisz do czterech tysięcy i później masz dwa tysiące przerwy pomiędzy tymi. dwa tysiące przerwy to energii by trzeba było wydać ojojoj, tego by trzeba było wydać następne ojojojojoj, więc generalnie się to zupełnie nie opłaca, więc ja na tym, na, ja na tej pozycji czterech tysięcy tych gwiazdek kończę wydarzenie. Kupuję to, co mogę kupić. Dziś, teraz chyba kupiłem któreś z tych absolutnych esencji, żeby moje postacie kończyć, bo jak już je mam na tym, na maksymalnym, że tak powiem, perfekt artefakty, no to muszę je powoli kończyć, nie? I, i tak sobie idę po trochu, po trochu.
Myślę, że to już kiedyś omawiałem, nie ma tam co moich taktyk przypominać. O, tutaj ktoś już widzę, że mi wydarzenie zakończył. Znaczy przygodę, przepraszam. No dobra, teraz tak. A, z przygodą to od razu wam pokazuję. Nie zamykam przygody, walę krzyżyk i jutro rano przychodzę, wchodzę, zamykam i rajduję. Bardzo przydatny sposób, jak ktoś tego nie praktykuje, to po prostu nie gram codziennie przygód, tylko co drugi dzień. Mam jedną, jeden ładunek, jutro się ten, wchodzę sobie do przygody, zamykam i wtedy można tutaj wejść raz jeszcze do tego, tego i, i nacisnąć przycisk raid. I tym sposobem nie gram dzień w dzień przygód, bo to no, nic, że tak powiem, ciekawego. Co tam? Ten event, o którym tam zacząłem i pewno skończę. Na tym serwerze pewne pierwsze miejsce, super, świetna nagroda, bardzo pożądana. Jak ktoś ma, powiedzmy, nie gra za dużo, nie, na tych mapach nie ma tam wykupionych tych abonamentów jakichś tam na zasoby, nie ma sezonów, nie kupuje, to ten event uważam za... Nagrody są genialne jak dla mnie, tak? Można jeszcze tylko polemizować, czy ten wzór przebijania jako nowy, najnowszy wzór nie powinien być tam wymieniony jako ta najlepsza nagroda, ale to już by było czepialstwo. Jak dla mnie trzy tysiące nici plus to jest naprawdę przyzwoitą nagrodą jak za cztery dni, czterodniowy event. I no i takie jest moje zdanie, tak? Przynajmniej rzadko, bo rzadko się pojawia ten event, ale, ale jak jest, no to przynajmniej warto go grać i ja się cieszę z tych nagród, bo pomagają mi bardzo mocno, jeżeli chodzi o flagi wojenne. Ten czerwony wzór ataku magicznego to jest praktycznie z dwóch tych eventów, co żeśmy wygrali, nie? A jak zobaczycie resztę, no to no teoretycznie ten mógłbym sklecić w jeden czerwony, nie? Ale nie mam prawdopodobnie tyle nici, bo to nie, tysiąc pięćset, no to na wdechu by mi starczyło. E, także no, jak ktoś nie wydaje kasy, event świetny. Jak ktoś wydaje kasę, no to tych e, szmatek to już ma tyle, że prawdopodobnie e, Jedyne co robi, to podbija na czerwony, czyli czekajcie, zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Jak macie flagę i tutaj to żeby, ups, żeby podbić na czerwony, to już nie trzeba do następnych flag, tylko trzeba tylko trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt nici. I tutaj macie odpowiednio tam w zależności od poziomu ilość tam procent na to, tak? Tam jest, są jakieś takie tabelki, możecie sobie zobaczyć tam, nie wiem, na końcu to już jest tam, nie wiem, dwa procent czy jeden procent. To no, trzeba mieć farta po prostu, żeby to wymaksować taki jeden ten. E, co jeszcze chciałem w ten piąteczek e, powiedzieć? E, no co? Hmm. O evencie to już chyba się więcej nie da powiedzieć, więc jakbyście chcieli e, usłyszeć coś konkretnego, mieli jakieś konkretne pytania, piszcie, pytajcie. No nie chcę mówić o zasięgach i łapkach w górę, bo to śmiech na sali. E, ale ten, ale mówię, no jeszcze póki co się w to bawię, nie zrażam się brakiem zasięgów, nie zrażam się, <laughs> że tak powiem, małym zainteresowaniem. Widzę, jak działają algorytmy YouTube'a. Przebić się to myślę, że no, trzeba naprawdę dużo czasu poświęcić. A ja, jak widzicie, wiecie, pół godziny, no okej, często te filmiki powtarzam, tam nagrywam z pięć razy, ale yy, nie wiem, pół godziny do godziny po pracy wieczorem sobie poświęcam, yy, więc yy, <laughs> wiem, że żył z tego nie będę, robię to dla was. Będziecie chcieli yy, mieć jakieś tam historię. Specjalnie podaję datę na początku, żeby było wiadomo, z kiedy jest filmik. Tak jak mówiłem na, w jednym z pierwszych takich wprowadzeniowych, jeżeli szukacie jakichkolwiek porad, zwracajcie uwagę na to, z których go one są okresu. Jak widzicie, przez te, nie wiem, dwa miesiące, co tutaj coś tam od czasu do czasu nagrywam jakiś odcinek, już się bardzo dużo zmieniło. No, przybył wzór flagi, e, przybył bohater, przybył, e, teraz zapowiedzieli znowu zmianę tytanów, tu jakiś tam guzik w ekspedycjach, fu, gdzie to jest? To, no to jest powiedzmy jakiś tam drobiazg, ale zawsze coś tam się zmienia, nie? Więc yy, mówię, sprawdzajcie te yy, porady, z kiedy są. I tyle, no. Tyle z mojej strony. Trzymajcie się ciepło, miłego weekendu wam życzę. No i wygrywajcie, tak jak tutaj moja gildia. Albo o, na, najlepsza ta, ta gildia emeryci i renciści gdzieś tutaj z jakiegoś tam serwera. To jakby się komuś nudziło, może też sobie na trzysta ósmym serwerze założyć e, ten e, konto e, i, i ten, i zapraszam do mojej gildii <laughs> emerytów i rencistów. E, od razu mówię, raczej for fun.
Nie planuję tutaj grać, ale no, zawsze będzie można coś tam popisać, nie wiem. A to taki, tak raczej humorystycznie. Ogólnie nie polecam grania na wielu, na wielu serwerach, dlatego że to pochłania bardzo dużo czasu. I, no i kuszą te wydawanie pieniędzy, to, to jest jakby taki, no jest podwójny ten, podwójny, podwójna pokusa na wielu serwerach, no bo jak zobaczycie e, brak tych wszystkich tam wielokrotnych rajdów, to, to, to jest smutek, nie? To żeby to mieć, to trzeba W I P pięć i a, a, no, no ciężko się gra, ciężko tam, no tu W I P pięć, tu żeby dziesięć, to też W I P pięć, no. Także nie, cofam. Jak ktoś gra, to spoko, napiszcie, a jak nie, to, to nie twórzcie konta. Odradzam. Nawet, nawet, że tak powiem, kosztem tego, że będę się sam <laughs> nudził, to nie, nie polecam na wielu kontach grać. Znaczy na wielu serwerach. Trzymajcie się ciepło. Raz jeszcze miłego weekendu. Hejka.